Usiądź wygodnie. Nie musisz przybierać żadnej specjalnej pozycji. Ważne, żeby było ci po prostu dobrze. Jeśli chcesz, zamknij oczy, bądź zostaw je lekko uchylone. Weź świadomy wdech i długi, spokojny wydech. Poczuj swoje ciało, tak po prostu. Punkty styku ciała z podłogą. Poczuj, jak ziemia cię trzyma. Nie musisz nic. Przejdź świadomością w rejon brzucha. Zauważ, jaki jest ten rejon. Czy możesz pozwolić mu trochę zmięknąć, rozszerzyć się? Czy możesz przestać go trzymać, zaciskać? Pozwól sobie puścić napięcie, choć na chwilę. Odetchnij. Dół brzucha rozszerza się coraz bardziej. Z każdym wydechem. Tak samo jak centrum i część górna. Zauważ, jak faluje, unosi się i opada. A z każdym wydechem czujesz, że naprawdę puszczasz. Nie tylko to napięcie z wnętrza brzucha, ale również te z głowy. Ten stres mentalny, który gdzieś z tyłu zawsze jest jak cień. Pozwól, aby całkowicie zaczął się rozpuszczać.
Wdech i wydech. Nieważne, co teraz czujesz, pozwól na to. Nawet jeśli to jest chaos. Nawet jeśli nie jesteś pewna, pewny, co to jest. Pozwól, żeby było takie, jakie jest. Pozwól sobie nie wiedzieć wszystkiego, nie mieć planu, nie mieć odpowiedzi. Pozwól sobie być w pół drogi, w zmianie, w niewygodzie. Pozwól sobie nie być dziś efektywną, efektywnym, zmęczonym. Pozwól na to, że nie zawsze ci się chce, że czasem masz ochotę zniknąć od ludzi, od ekranów i nawet od siebie też. Pozwól sobie na to. Pozwól sobie nie mieć idealnej relacji. Pozwól, że czasem jesteś blisko ludzi, a czasem nie. Pozwól sobie czuć samotność. Pozwól sobie czuć żal. Pozwól sobie być osobą, która się gubi, która zapomina, która się myli, która czasem płacze z błahego powodu. Pozwól na to, że coś ci się nie udaje i nie musisz się z tego tłumaczyć.
Pozwól sobie mieć reakcje takie, jakie masz, nawet gdy inni reagują inaczej. Pozwól sobie nie naprawiać wszystkiego od razu. Pozwól na to, że się bronisz, ale też pozwól sobie się rozbroić, kiedy będziesz gotowy, gotowa. Pozwól sobie być nielubianą. Pozwól sobie być początkującą, początkującym. Pozwól, że nie wszystkim pasujesz. I tak też może być. Pozwól innym cię oceniać. Pozwól innym mieć swoje zdanie. Pozwól, że będą mówić o tobie coś, co niekoniecznie musi być prawdą. I pozwól sobie nie walczyć o zrozumienie za wszelką cenę. Pozwól sobie nie walczyć o akceptację i o miłość. Pozwól sobie odpuścić tłumaczenie się. Bycie dobrze odebraną. Zawsze okej. Pozwól, że czasem jesteś w konflikcie z kimś, ze sobą, z tym, jak wygląda życie w tym momencie. Pozwól na to, że coś może być niedokończone, że może boleć. Pozwól na to, że nie wszystko musi być idealne.
Pozwól sobie na tę wolność w relacjach, w byciu sobą, w czuciu wszystkiego, co się pojawia. I nawet jeśli czujesz opór, pozwól na to, aby on też tu był. Nie walcz. Pozwól, aby życie się po prostu wydarzało. Wdech i wydech. Jeszcze raz wróć świadomością w rejon brzucha. Miękko poddychaj do środka. Cicho, powoli. Miękki brzuch, miękkie serce. Pozwól sobie ufać. Ufać życiu. Ufać sobie. Nie poprawiać się. Nie naprawiać. Nie dociskać. Wdech i wydech. Spokojne ciało, spokojna głowa i spokojne serce.